Przed nami teraz egzamin konfirmantów. Przez cały rok konfirmanci pilnie chodzili na lekcje, uczyli się. Muszę powiedzieć, że z tej grupy jestem zadowolony. Nie było poważniejszych problemów. Również z nauką większość pilnie się systematycznie uczyła. Niektórych trzeba było trochę ponaglać, ale w sumie wyszło dobrze i naprawdę możemy być wdzięczni Bogu za naszych konfirmantów. To, co nazywamy egzaminem, tak naprawdę takim egzaminem nie jest, dlatego że egzamin to oni zdawali na bieżąco. Cały materiał przerobiony był ujęty w pytaniach, które systematycznie zdawali. Każdy z nich cały materiał zdał. Weźmy pod uwagę to, że oni dzisiaj mają trochę tremę i dlatego się musicie, drodzy konfirmanci, trochę wyluzować, spokojnie. Ja będę zadawał pytania, wy dostaniecie mikrofon, musicie mówić wyraźnie, wolno do mikrofonu, żeby wszyscy słyszeli. A myślę, że dla wszystkich będzie to takie przypomnienie i odświeżenie pewnych wiadomości. Dlatego bardziej potraktujmy to dzisiaj jako właśnie przypomnienie wiadomości konfirmacyjnych niż jako takie przeegzaminowanie konfirmantów, bo oni może z tego słowa nie za bardzo by byli zadowoleni. Dlatego, drodzy konfirmanci, teraz chciejcie nam przedstawić to, czego żeście się nauczyli w ciągu całego roku. Proszę pierwszą grupę chłopców, aby tutaj wyszli do przodu. Pierwsze pytanie. Co to jest konfirmacja? Remigiusz Gołuch.
Konfirmacja jest to osobiste potwierdzenie Chrztu Świętego.
Jak dzieli się Biblia? Mateusz Gwóźdź.
Biblia dzieli się na Stary Testament napisany w języku hebrajskim i na Nowy Testament napisany w języku greckim.
Proszę wymienić księgi Starego Testamentu, część pierwsza, Dawid Marosz.
Pierwsza Księga Mojżeszowa, Genesis Rodzaju, druga Mojżeszowa, Eksodus Wyjścia, trzecia Mojżeszowa, Lewitykus Kapłańska, czwarta Mojżeszowa, Numeri Liczb, piąta Księga Mojżeszowa, Deuteronomium Powtórzonego Prawa, Jozuego, Sędziów Rut, dwie Księgi Samuelowe, dwie Królewskie, dwie Kronik.
Dalsza część, Szymon Madzia.
Ezdrasza, Nehemiasza, Estery, Joba, Psalmów, Przypowieści Salomona, Kaznodziei Salomona, Pieśń nad pieśniami Salomona, Izajasza, Jeremiasza, Tcheny Jeremiasza, Ezechiela, Daniela.
Teraz trzecia część, Marcin Gluza.
Ozeasza, Joela, Amosa, Abdiasza, Jonasza, Micheasza, Nauma, Habakuka, Sofoniasza, Aggeusza, Zachariasza, Malachiasza.
Dobrze. Księgi Nowego Testamentu, Mateusz Wojnar.
Ewangelia Mateusza, Marka, Łukasza, Jana, Dzieje Apostolskie, list świętego Pawła do Galacjan, do Efezjan, do Rzymian, dwa listy do Koryntian, do Galacjan, do Efezjan, do Filipian, do Kolosan.
Dalsza część, Robert Gwóźdź.
Dwa listy do Tesaloniczan, dwa listy do Tymoteusza, do Tytusa, do Filemona, list do Hebrajczyków, list Jakuba, dwa listy Piotra, trzy listy Jana, list Judy, objawienie świętego Jana.
Psalm pierwszy, który mówi na temat Słowa Bożego. Pierwsze dwa wersety, Jakub Cieślar.
Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w zakonie Pana, a zakon jego rozważa dniem i nocą.
Dalsza część, Jakub Polok.
Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydające swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. Nie tak jest z bezbożnymi, są oni bowiem jak plewa, którą wiatr roznosi.
Dalsza część, Michał Kubicius.
Przeto nie ostoją się bezbożni na sądzie, ani grzesznicy na zgromadzeniu sprawiedliwych, gdyż Pan troszczy się o drogę sprawiedliwych, droga zaś bezbożnych wiedzie donikąd.
Ewangelia Jana 3,16. Michał Szturc.
Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny.
Co to znaczy wierzyć w Boga? Arkadiusz Szymala.
Wierzyć Boga znaczy być pewien Jego istnienia, zaufać Jego łasce i dobroci i być Mu we wszystkim posłusznym.
Jak rodzi się prawdziwa wiara? Remigiusz Gołuch.
Prawdziwa wiara rodzi się ze słuchania i czytania Słowa Bożego i jest darem Ducha Świętego.
List do Hebrajczyków 11:1, Robert Gwóźdź.
A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy.
Pierwszy artykuł wiary z objaśnieniem, Dawid Marosz.
W Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Co to znaczy? Wierzę, że Bóg stworzył mnie oraz wszystkie twory, że dał mi ciało i duszę, oczy, uszy i wszystkie członki, rozum i wszystkie zmysły i dotąd utrzymuje.
Dalsza część, Jakub Polok.
Nadto obdarowuje mnie odzieniem i obuwiem, pokarmem i napojem, domem i gospodarstwem, żoną i dziećmi, rolą i bydłem i wszystkimi dobrami. Tudzież wszystkie potrzeby ciała i życia mego obficie codziennie zaspokaja, od wszelkich niebezpieczeństw chroni i od wszelkiego złego strzeże i zachowuje.
Dalsza część, Szymon Madzia.
A to wszystko jedynie z ojcowskiej boskiej dobroci i miłosierdzia, bez wszelkiej zasługi i godności mojej, za co Mu dziękować i chwalić Go, służyć Mu i posłuszny być powinienem. To jest istotną prawdą.
Drugi artykuł wiary, Michał Kubicius.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczony pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebion. Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, skąd przyjdzie mu sądzić żywych i umarłych.
I objaśnienie, Marcin Gluza.
Wierzę, że Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg z Ojca Wieczności zrodzony i zarazem prawdziwy człowiek z Marii Panny narodzony, jest moim Panem, który mnie zgubionego i potępionego człowieka wybawił, odkupił i pozyskał od wszelkiego grzechu, od śmierci i władzy szatana. Nie złotem ani srebrem, ale krwią swoją świętą i drogą i niewinną męką i śmiercią swoją.
Dalsza część, Jakub Cieślar.
Abym był Jego własnością, w Jego królestwie żył, po Nim i Jemu służył w wiecznej sprawiedliwości, niewinności i szczęśliwości. Tak jak On zmartwychwstał, żyje i króluje na wieki. To jest istotną prawdą.
Trzeci artykuł wiary, Mateusz Gwóźdź.
Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół chrześcijański, społeczność świętych, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen.
Objaśnienie, Arkadiusz Szymala.
Wierzę, że ani przez własny rozum, ani przez siły swoje w Jezusa Chrystusa, Pana mego, uwierzyć ani z Nim połączyć się nie mogę, ale że mnie Duch Święty przez Ewangelię powoła darami swymi, oświeci i w prawdziwej wierze
Poświęcił.
poświęcił i utrzymał.
Dalsza część, Michał Szturc.
Tak jak całe chrześcijaństwo na ziemi powołuje, zgromadza, oświeca, poświęca i w prawdziwej jedynej wierze w Jezusa Chrystusa utrzymuje, w którym to chrześcijaństwie mnie i wszystkim wierzącym codziennie wszystkie grzechy obficie odpuszcza, a dnia sądnego mnie i wszystkich umarłych z martwych wskrzesi i mnie wraz ze wszystkimi wierzącymi da żywot wieczny w Chrystusie. To jest istotną prawdą.
Teraz pieśń Warownym Grodem, pierwsza zwrotka, Mateusz Wojnar.
Warownym grodem jest nasz Bóg, orężem nami zbroją. Wybawia On od wszelkich trwóg, co nas tu niepokoją. Stary, chytry wróg czyha, by nas zmógł. Swych mocy złych rój prowadzi na nas w bój, na ziemi któż mu sprosta.
Dziękuję wam bardzo i proszę teraz grupę dziewczyn. Druga zwrotka, Aneta Boruta.
My złego nie zdołamy zmóc, lecz zginąć wnet nam trzeba. Lecz walczy za nas chrobry wódz anielskich hufców z nieba. Kto on, pytasz się? Jezus on się zwie. To Chrystus nasz Pan, szatański zburzy plan. Innego nie masz Boga.
Trzecia zwrotka, Patrycja Czyż.
Choćby diabłów pełen byłby świat, co połknąć nas by chcieli, my nie boimy się ich zdrad, będziemy triumf mieli. Książę ziemi tej w całej złości swej nie szkodzi już nam, bo jest skazany sam wszechmocnym Boga słowem.
Czwarta zwrotka, Kamila Fryda.
Niech słowa wzruszać strzegą się, im go nie zawdzięczamy, sam Chrystus przy nas z duchem swym i łaski swej darami. Niech pozbawią źli, żony dzieci czci, niech biorą co chcą, ich zyski liche są, królestwo nam zostanie.
Teraz Psalm 23, pierwsza część, Nikoleta Bramowicz.
Psalm Dawidowy. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na zielonych niwach pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie.
Dalsza część, Marcela Konieczny.
Duszę moją pokrzepia, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na imię swoje. Choćbym nawet szedł ciemną doliną zła, się nie ulęknę, boś Ty ze mną, laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają.
Dalsza część, Sylwia Śliwka.
Zastawiasz przede mną stół wobec nieprzyjaciół moich, namaszczasz oliwą głowę moją, kielich mój przelewa się. Dobroć i łaska towarzyszyć mi będą przez wszystkie dni życia mego i zamieszkam w domu Pana przez długie dni.
Co to jest sakrament? Gabriela Górniok.
Sakrament jest to święta czynność lub święty obrzędek ustanowiony przez Jezusa Chrystusa, w którym pod widzialnymi znakami otrzymujemy niewidzialną łaskę Bożą.
Co to jest chrzest? Kornelia Arndt.
Chrzest nie jest samą tylko wodą, ale wodą przykazaniem Bożym objętą i ze Słowem Bożym połączoną.
Które to jest Słowo Boże? Patrycja Kubala.
Słowa z Ewangelii Mateusza 28 od 18 do 20. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa: dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Jaką obietnicę Jezus złączył z chrztem? Kamila Fryda.
Ewangelia Marka 16:16. Kto uwierzy i ochrzczony zostanie, będzie zbawiony, kto nie uwierzy, będzie potępiony.
Co to jest sakrament ołtarza? Patrycja Czyż.
Jest to prawdziwe ciało i prawdziwa krew naszego Pana Jezusa Chrystusa pod chlebem i winem nam chrześcijanom do spożywania i picia przez samego Chrystusa ustanowiony.
Jaką obietnicę Jezus złączył z sakramentem ołtarza? Kornelia Arndt.
Słowa Jezusa z Ewangelii Jana 6:54. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym.
Co to jest spowiedź? Aneta Boruta.
Spowiedź zawiera w sobie dwie części. Pierwszą, gdy się grzechy wyznaje, drugą, gdy się przyjmuje rozgrzeszenie, czyli odpuszczenie grzechów od spowiednika, jakby od Boga samego, bez powątpiewania o tym, z mocną wiarą, że przez nie odpuszczone są nam grzechy u Boga w niebie.
Powiedz obietnicę z pierwszego listu Jana 1:9, Sylwia Śliwka.
A jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy, odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości.
Modlitwa spowiednia, pierwsza część, Marcela Konieczny.
Wszechmogący Boże, miłosierny Ojcze, ja, biedny, nędzny, grzeszny człowiek, wyznaję przed Tobą wszystkie grzechy i przewinienia moje, popełnione myślą, mową i uczynkiem, którymi zasłużyłem na Twe doczesne i wieczne kary.
Dalsza część, Gabriela Górniok.
Żałuję za nie szczerze i z całego serca i proszę Cię w imię niezgłębionego miłosierdzia Twego i dla niewinnej i gorzkiej męki i śmierci umiłowanego Syna Twego Jezusa Chrystusa, bądź mnie niegodnemu grzesznemu człowiekowi łaskaw i miłościw. Odpuść mi wszystkie grzechy moje i dopomóż łaskawie przez moc Ducha Twego Świętego do poprawy życia mego.
Teraz przykazania z objaśnieniami. Pierwsze przykazanie, Patrycja Kubala.
Jam jest Pan Bóg Twój, nie będziesz miał innych bogów. Co to znaczy? Powinniśmy Boga nade wszystko.
Raz, dwa.
Drugie przykazanie Nikoleta Bramowicz.
Nie bierz imienia Pana Boga Twego nadaremno, gdyż Pan nie zostawi bez kary tego, który Jego imię nadaremno bierze. Co to znaczy? Powinniśmy Boga bać się i miłować Go, abyśmy na imię Jego nie kleli, nie przysięgali, nie czarowali, nie kłamali i nie oszukiwali, ale Go we wszystkich potrzebach wzywali, modlili się, chwalili i dziękowali.
Dziękuję wam bardzo i proszę następną grupę chłopców. Trzecie przykazanie Jakub Pieszka.
Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Co to znaczy? Powinniśmy Boga bać się i miłować Go, abyśmy kazaniem ani słowem Jego nie pogardzali, ale je za święte mieli, chętnie Go słuchali i uczyli się.
Czwarte przykazanie Marek Białoń.
Czcij ojca swego i matkę swoją, aby ci się dobrze działo i abyś długo żył na ziemi. Co to znaczy? Powinniśmy Boga bać się i miłować Go, abyśmy rodzicami i przełożonymi swymi nie pogardzali, ani ich nie gniewali, ale ich szanowali, służyli im, słuchali ich, miłowali i poważali.
Piąte przykazanie Wojciech Klus.
Nie zabijaj. Co to znaczy? Powinniśmy Boga bać się i miłować Go, abyśmy bliźniemu swemu żadnej krzywdy ani szkody na ciele nie wyrządzali, ale Mu pomagali i wspierali Go we wszystkich potrzebach cielesnych.
Szóste przykazanie Sławomir Brachacz.
Nie cudzołóż. Co to znaczy? Powinniśmy Boga bać się i miłować Go, abyśmy w czystości i skromności żyli, tak w słowach, jak i w uczynkach, i aby małżonkowie wzajemnie się szanowali i miłowali.
Siódme przykazanie Ryszard Klus.
Nie kradnij. Powinniśmy Boga bać się i miłować Go, abyśmy pieniędzy ani mienia bliźniego swego nie zabierali, ani go pod fałszywym towarem lub handlem sobie nie przywłaszczali, ale ku poprawie i zachowaniu jego mienia i pożywienia mu pomagali.
Ósme przykazanie Bartłomiej Cholewa.
Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Co to znaczy? Powinniśmy Boga bać się, miłować Go, abyśmy bliźniego swego fałszywie nie oskarżali, nie zdradzali, nie spotwarzali, nie oczerniali, ale Go uniewinniali, dobrze o nim mówili i wszystko ku dobremu zwracali.
Dziewiąte Piotr Zagóra.
Nie pożądaj domu bliźniego swego. Co to znaczy? Powinniśmy Boga bać się i miłować Go, abyśmy na dziedzictwo lub dom bliźniego swego podstępnie nie nastawali, ani pod pozorem prawa go sobie nie przywłaszczali, ale mu do utrzymania ich pomocni i usłużni byli.
Dziesiąte Nikodem Sikora.
Nie pożądaj żony, ani sługi, ani bydła, ani żadnej rzeczy bliźniego swego. Co to znaczy? Powinniśmy Boga bać się i miłować Go, abyśmy żony, domowników lub bydła bliźniego nie odstręczali i nie odwodzili, ale ich nakłaniali do pozostania i wypełniania powinności.
Zakończenie przykazań, Dawid Barański.
Co Bóg mówi o tych wszystkich przykazaniach? Jam jest Pan Bóg Twój żarliwy, nawiedzający grzech ojców tych, którzy mnie nienawidzą, na dzieciach w trzecim i czwartym pokoleniu, a czyniących miłosierdzie ponad tysiącami tych, którzy mnie miłują i strzegą przykazań moich.
Jakie przykazanie Jezus nazwał największym? Dawid Ryś.
Ewangelia Świętego Mateusza 22, 37, 39. A on mu powiedział: będziesz miłował Boga swego całym sercem swoim i całą duszą swoją i całą myślą swoją. To jest pierwsze i najważniejsze przykazanie, a drugie podobne temu: będziesz miłował bliźniego swego tak jak siebie samego.
Dlaczego potrzebujemy znać i przestrzegać Bożych przykazań? Bogusław Rusin.
Bo przez nie poznajemy wolę Bożą i poznajemy własne grzechy.
Co jest istotą grzechu? Sławomir Brachacz.
Istotą grzechu jest zerwanie społeczności z Bogiem, oddalenie się od Niego i wykluczenie Boga ze swojego życia.
A jakie są następstwa grzechu? Marek Białoń.
Jakie są następstwa grzechu? To nieprzyjaźń między Bogiem a człowiekiem, niepokój, smutek, wyrzuty sumienia, cierpienie, śmierć, wieczne potępienie.
A powiedz słowa z listu do Rzymian 6:23. Dawid Ryś.
Albowiem zapłatą za śmierć, Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Jezusie Chrystusie, Panu naszym.
Za grzech. Czy jest wyjście z grzechu? Jakub Pieszka.
O własnych siłach człowiek nie potrafi grzechów zmazać ani się z nich wydostać. Tylko przez Jezusa mamy przebaczenie i zwycięstwo nad grzechem.
Co człowiek powinien uczynić, aby był zbawiony? Piotr Zagóra.
Uwierzyć w Jezusa jako swojego Zbawiciela, pokutować za grzechy i odtąd żyć według Słowa Bożego.
Powiedz słowa z Ewangelii Jana 1:12. Wojciech Klus.
A tym, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego.
A z drugiego listu do Koryntian 5:17 Dawid Barański.
Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
Co mówi Słowo Boże o pewności zbawienia? Ryszard Klus.
Słowa z pierwszego listu Jana, 5 rozdziału, 12 i 13 wiersza. Kto ma Syna, ma żywot, kto nie ma Syna Bożego, nie ma żywota. To napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie żywot wieczny.
A list do Galacjan 5, 22, 23, Bogusław Rusin.
Owocem Ducha Świętego są miłość, radość, pokój, uprzejmość, cierpliwość, dobroć, wierność, łagodność i wstrzemięźliwość. Przeciwko takim nie ma zakonu.
A jaką obietnicę dotyczącą przyszłości dał Jezus swoim uczniom? Bartłomiej Cholewa.
W domu Ojca... Ewangelia Jana, 14 rozdział, 2-3 wiersz. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział, idę teraz przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, wrócę znów i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli.
I teraz historia Kościoła. Kiedy powstał Kościół chrześcijański? Nikodem Sikora.
Kościół chrześcijański powstał w Jerozolimie w dniu zesłania Ducha Świętego na apostołów, 50 dni po zmartwychwstaniu.
Dziękuję wam bardzo. Proszę teraz następną grupę dziewczyn. Jak traktowano chrześcijan w pierwszych wiekach w Cesarstwie Rzymskim? Katarzyna Troszok.
Chrześcijanie w pierwszych wiekach w Cesarstwie Rzymskim często byli prześladowani przez cesarzy, którym jednak nie udało się wytępić Ewangelii ani zniszczyć Kościoła.
A jaki był koniec prześladowań? Ewelina Matuszny.
W roku 313 cesarz Konstantyn Wielki wydał edykt mediolański zapewniający chrześcijanom wolność.
A jakie nauki niezgodne z Biblią wprowadzono do Kościoła w średniowieczu? Klaudia Cywka.
Kult świętych obrazów, relikwii, odpusty, siedem sakramentów, mszę i papiestwo.
Wymień najważniejszych poprzedników reformacji. Paulina Brudny.
Piotr Waldus, Jan Wycliffe, Jan Hus i Hieronim Savonarola.
Kiedy i gdzie urodził się reformator Marcin Luter? Agata Bruchheiser.
Marcin Luter urodził się 10 listopada 1483 roku w niemieckim miasteczku Eisleben.
Co doprowadziło Lutra do poznania prawdy? Klaudia Kaleta.
Podczas studiów w bibliotece Luter natknął się na Biblię, którą wytrwale czytał i dzięki której poznał drogę zbawienia i błędy ówczesnego Kościoła.
Jakie wydarzenie było początkiem reformacji? Natalia Kocoń.
Marcin Luter przybił 95 tez na drzwiach kościoła zamkowego w Wittenberdze 31 października 1517 roku.
A co było bezpośrednią przyczyną wystąpienia Marcina Lutra? Klaudia Miodońska.
Sprzedaż listów odpustowych zapewniających odpuszczenie grzechów i zbawienie za pieniądze.
A co wiesz o Sejmie w Wormacji? Joanna Husarek.
Na Sejmie Wormacji w 1521 roku Luter odważnie bronił swej wiary wobec cesarza, książąt i biskupów.
A co Marcin Luter takiego napisał? Dominika Pękala.
Przetłumaczył Biblię, napisał mały i duży katechizm, pisał kazania i pieśni.
A co wiesz o Sejmie w Augsburgu? Klaudia Cywka.
Na Sejmie w Augsburgu została odczytana Konfesja Augsburska, czyli zbiór zasad wiary i nauki Kościoła ewangelickiego napisana przez Filipa Melanchtona.
A kiedy reformacja dotarła do Polski? Agata Bruchheiser.
Już po paru latach od przybycia tez. W Polsce w XVI wieku reformacja szybko się szerzyła, lecz potem z powodu silnej kontrreformacji upadła.
A jakie były początki reformacji na Śląsku Cieszyńskim? Klaudia Kaleta.
Na Śląsku Cieszyńskim reformację wprowadził i ugruntował książę Wacław Adam. W drugiej połowie XVII wieku nastały prześladowania ewangelików, którym odebrano kościoły i musieli mieć ukryte nabożeństwa w lasach.
Kiedy i w jaki sposób ewangelicy na Śląsku Cieszyńskim odzyskali wolność? Katarzyna Troszok.
W 1709 roku chrześcijanie dostali pozwolenie na wybudowanie z łaski kościoła w Cieszynie. W 1761 roku
881.
dostali pozwolenie na kilka dalszych kościołów, a w 1861 wybudowali następne kościoły po tak zwanym patencie protestanckim.
Po tak zwanym. Tak. A kiedy powstała nasza parafia? Ewelina Matuszny.
W 1865 roku wybudowano kościół, a następnie plebanię i szkołę.
Wymień kolejnych proboszczów naszej parafii. Natalia Kocoń.
Ksiądz Jan Karzeł, ksiądz Andrzej Krzywoń, ksiądz Józef Gawryś, ksiądz Gustaw Broda, ksiądz Jan Noga i ksiądz Andrzej Krzyż.
A do czego zobowiązuje cię konfirmacja? Paulina Brudny.
Do regularnego uczestnictwa w nabożeństwach, uczestnictwa w spotkaniach młodzieży i prowadzenia przykładnego życia chrześcijańskiego.
A jakie uprawnienia daje ci konfirmacja? Miodońska Klaudia.
Prawo przystępowania do spowiedzi i Komunii Świętej, prawo bycia rodzicami chrzestnymi i w przyszłości zawarcia ślubu kościelnego.
I na końcu te tak ważne dla was wersety z drugiego listu do Tymoteusza 3, 14, 15, Joanna Husarek.
Ale ty trwaj w tym, czegoś się nauczył i czego pewny jesteś, wiedząc, od kogoś się tego nauczył. I ponieważ od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które cię mogą obdarzyć mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa.
Ciąg dalszy Dominika Pękala.
Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany.
Doskonały. Dziękuję wam bardzo.